Średniowieczni chłopi żyli dłużej niż myślisz i umierali z powodów, które by cię zszokowały. Największym zabójcą nie była zaraza ani wojna, ale coś tak prozaicznego, że prawdopodobnie robiłeś to dziś rano. Co to był ten cichy niszczyciel, który pochłonął więcej chłopskich żyć niż jakikolwiek miecz czy choroba? Witaj w średniowiecznym porodzie. Żadnych sterylnych szpitali tutaj, ludzie. Większość niemowląt przychodzi na ten świat na łóżkach, które nie nadawałyby się dziś nawet na posłanie dla psów. Położna, jeśli w ogóle jakaś jest, przynosi mądrość zebraną z lat prób i błędów. Czasami to działa, czasami nie. Komplikacje porodowe, które współcześni lekarze załatwiają w minuty, stają się wyrokami śmierci w świecie, gdzie najnowocześniejszym narzędziem medycznym jest ostry nóż. Potem jest ta gra w oczekiwanie, która złamałaby ci serce. Rodzice nie spieszą się z nadawaniem imion swoim noworodkom jak my. Po co się przywiązywać, gdy jedno z każdych trzech dzieci nie dożyje piątych urodzin? Imiona czekają tygodnie, czasami miesiące. Ma sens, prawda? Nie maluje się pokoju dziecięcego, gdy dom może spłonąć. Ale tutaj robi się naprawdę ciężko. Nowe matki, już wyczerpane porodem, często nie mogą wyprodukować wystarczającej ilości mleka. Jakie jest rozwiązanie? Rozwodniona papka. W zasadzie rzadka breszka, która ledwie kwalifikuje się jako jedzenie. Te malutkie istoty rozpoczynają życie na tym, co sprowadza się do aromatyzowanej wody z kilkoma ziarnami pływającymi w niej. Zapomnij o jednorazowych pieluchach czy nawet materiałowych. Średniowieczne niemowlęta zostają owinięte w lniane paski jak małe mumie, potem umieszczone blisko ognia dla ciepła. Szczęśliwcy zostają wystarczająco blisko paleniska, aby uniknąć zamarznięcia. Pechowcy, cóż, zima była szczególnie okrutna dla najmniejszych członków społeczeństwa. I dziwną częścią jest to, że to było normalne. Każda rodzina spodziewała się stracić dzieci. Każdy poród był hazardem z szansami, które spowodowałyby nerwowość bukmacherów z Vegas. Rodzice nauczyli się kochać ostrożnie, mieć nadzieję cicho i przygotowywać się na najgorsze, modląc się o najlepsze. Jednak jakoś niektóre z tych dzieci przeżyły. Stały się silniejsze pomimo przeciwności, twardsze z powodu wyzwań. Ci, którzy przetrwali swoje pierwsze niebezpieczne lata, stanęli w obliczu zupełnie innego zestawu przeszkód. Takich, które zaczynały się w momencie, gdy mogli chodzić i eksplorować swój surowy, średniowieczny świat. Te cenne pierwsze miesiące są już za naszym małym chłopem. Ale prawdziwa przygoda dopiero się zaczyna. Chodzenie oznacza wolność, a wolność w średniowiecznych czasach oznaczała potykanie się prosto w świat, który mógł cię zabić przed obiadem.
Witaj w latach dzieciństwa, gdzie każdy dzień przypomina przetrwanie toru przeszkód zaprojektowanego przez kogoś, kto wyraźnie nie lubił dzieci bardzo. Sam dom jest w zasadzie śmiertelną pułapką. Błotniste podłogi, które zamieniają się w śliskie bagna, gdy pada deszcz. Słomiane dachy, które ciekną ciągle, tworząc kałuże wszędzie. I nie zapominajmy o otwartym palenisku ognia w centrum pokoju. Żadnych bramek bezpieczeństwa tutaj, ludzie. Ale oto sprawa z średniowiecznymi dziećmi. Były twarde jak gwoździe. Musiały być. Podczas gdy współcześni rodzice zabezpieczają wszystko przed dziećmi, te małe uczyły się poruszać wokół wrzącej wody i ostrych narzędzi rolniczych, zanim mogły odpowiednio mówić. Sprawia, że zastanawiasz się, jak którąkolwiek z nich przetrwała wiek trzech lat, prawda? Cóż, wiele nie przetrwało. Ten kaszel, który brzmi niewinnie dziś, wtedy mógł stać się śmiertelny przez noc. Prosta gorączka mogła oznaczać koniec. Rodzice żyli w ciągłym strachu, obserwując swoje małe dzieci pod kątem jakichkolwiek oznak choroby. Dziwną częścią jest to, jak szybko musieli się pozbierać, gdy uderzyła tragedia. Nie było czasu na przedłużoną żałobę, gdy przetrwanie wymagało pełnej uwagi. Ubrania były kolejną przygodą. Odzież przechodząca przez tylu rodzeństwa, że ledwie przypominały swoją oryginalną formę. Łaty na łatach, trzymane razem przez nadzieję i jakąkolwiek nić, którą matka mogła znaleźć. Te dzieci nosiły swoje ubrania, dopóki dosłownie się nie rozpadły, potem nosiły je jeszcze trochę dłużej. Pomimo wszystkich tych trudności, dzieci znajdowały sposoby na bycie dziećmi. Płoszyły ptaki z plonów. Ich pierwsza prawdziwa praca zwykle około wieku czterech lub pięciu lat. Grały w proste gry z kamieniami i patykami. Słuchały opowieści przy ogniu i uczyły się piosenek, które były przekazywane przez pokolenia. Społeczność pomagała wychowywać wszystkie dzieci, ponieważ, szczerze mówiąc, rodzice potrzebowali całej pomocy, jaką mogli dostać. Sąsiedzi wkraczali, gdy było potrzeba, tworząc siatkę bezpieczeństwa całej wioski, której współcześni helikopterowi rodzice mogliby rzeczywiście pozazdrościć. Te lata dzieciństwa były w zasadzie obozem treningowym na resztę ich żyć. Ci, którzy przeżyli tę chaotyczną, niebezpieczną, ale dziwnie pielęgnującą fazę, byli gotowi na następne wyzwanie. I zaufaj mi, formalna edukacja miała się rozpocząć, choć wyglądała nic jak to, co rozpoznalibyśmy dziś. Podczas gdy niemowlęta walczyły tylko o pozostanie przy życiu, ci wystarczająco szczęśliwi, aby przeżyć, stanęli w obliczu swojego następnego wyzwania. Uczenia się, jak żyć. Edukacja chłopska. Zapomnij o fantazyjnych szkołach czy książkach. Większość chłopów nie umiała przeczytać ani jednego słowa. I szczerze mówiąc, nie musieli. Ich klasą była ziemista podłoga ich własnego domu, a ich nauczycielami byli wszyscy, którzy akurat byli w pobliżu. Prawdziwe lekcje zaczynały się wcześnie.
W wieku pięciu lub sześciu lat dzieci już nosiły wiadra wody ze studni wioski. Ich małe ręce uczyły się zbierać drewno opałowe, układać je odpowiednio i utrzymywać palenisko płonące. Ma sens, prawda? Gdy zima mogła dosłownie cię zabić, każde dziecko lepiej wiedziało, jak opiekować się ogniem. Potem jest rolnictwo. Nawet najmniejsze dzieci miały pracę na polach. Biegały wokół, machając patykami i krzycząc na ptaki próbujące ukraść zboże. Wyobraź sobie, że masz sześć lat, a twoją główną odpowiedzialnością jest krzyczenie na wrony cały dzień. Niezbyt glamurowe, ale te plony oznaczały różnicę między jedzeniem a głodowaniem. Ale życie nie było tylko pracą i zmartwieniem. Cóż, głównie było. Ale chłopskie dzieci znajdowały sposoby na zabawę. Śpiewały piosenki, których nauczyli ich dziadkowie. Słuchały opowieści przy ogniu i grały w proste gry z tym, co mogły znaleźć. Kamienie stawały się zabawkami, patyki stawały się mieczami, pęcherz świni napełniony powietrzem. To była ich piłka nożna. Kościół kształtował wszystko jednak. Każde chłopskie dziecko zostało ochrzczone, uczestniczyło w cotygodniowej mszy i nauczyło się kalendarza religijnego na pamięć. Wielkanoc, Boże Narodzenie, festiwale żniw to nie były tylko wydarzenia duchowe. To były jedyne prawdziwe przerwy od nieskończonej pracy, rzadkie czasy, gdy cała wieś świętowała razem. I dziwną częścią jest to, że w wieku ośmiu lat wiele dzieci już pracowało dla innych rodzin. Rodzice wynajmowali swoje dzieci sąsiadom czy nawet lokalnemu panu. Dodatkowe ręce oznaczały dodatkowe monety, a każda rodzina potrzebowała tych monet do przetrwania. Te dzieci spędzałyby miesiące z dala od domu, ucząc się nowych umiejętności i zarabiając na swoje utrzymanie. Lekcje nigdy nie przestawały przychodzić. Jak doić krowę bez zostania kopniętym. Które rośliny mogły wyleczyć gorączkę, a które mogły cię zabić, jak czytać niebo pod kątem zmian pogody. To nie było uczenie się z książek. To była wiedza przetrwania przekazywana przez pokolenia chłopów, którzy zorientowali się, jak pozostać przy życiu. Ale gdy te dzieci rosły silniejsze i bardziej wykwalifikowane, ich odpowiedzialności miały stać się znacznie cięższe. W wieku dwunastu lub trzynastu lat dzieciństwo oficjalnie się kończy. Nie ma ceremonii ukończenia szkoły czy imprezy dojrzewania. Jednego dnia bawisz się kamieniami, następnego pracujesz od świtu do zmroku jak dorosły. Witaj w chłopskiej adolescencji. Ci młodzi nastolatkowie nagle znajdują się wykonującymi wyniszczające dorosłe prace. Chłopcy uczą się prowadzić ciężkie pługi przez błotniste pola. Ich małe ręce chwytają drewniane uchwyty, które wydają się zbyt duże dla nich. Dziewczyny opanowują sztukę dojenia krów przed świtem, potem spędzają godziny przędąc wełnę, dopóki ich palce nie skurczą się. Ma sens, prawda? Dodatkowe ręce oznaczają przetrwanie dla rodziny.
Ale tutaj robi się surowo. To nie są prace na pół etatu w wakacje. Mówimy o dwunastu do szesnastu godzinach ciężkiej pracy każdego dnia. Trzynastoletni chłopiec może spędzić swój ranek nosząc wiadra wody, popołudnie sadząc nasiona i wieczór karmiąc inwentarz. Jego siostra budzi się jeszcze wcześniej, aby przygotować posiłki, opiekuje się ogrodem warzywnym i pomaga w pracy żniwnej, która rzuciłaby wyzwanie współczesnym dorosłym. Cóż, przynajmniej budują charakter, możesz powiedzieć. W rzeczywistości głównie budują problemy niedożywienia. Większość chłopskich nastolatków jest poważnie niedożywiona. Ich ciała potrzebują dodatkowych kalorii do wzrostu, ale spalają masywną energię, wykonując dorosłą pracę, jedząc te same skąpe porcje. Zahamowany wzrost staje się normą, a nie wyjątkiem. Potem jest dziwna część dorastania szybko. Czternastoletnia dziewczyna nie myśli o balu maturalnym. Prawdopodobnie jest zaręczona lub już zamężna. Oczekuje się od niej zarządzania gospodarstwem domowym i rozpoczęcia mienia dzieci. Chłopcy w tym samym wieku są uważani za mężczyzn, odpowiedzialnych za utrzymywanie rodzin i podejmowanie decyzji, które wpływają na przetrwanie wszystkich. Nie zapominajmy o systemie uczniowskim. Wielu chłopskich nastolatków zostaje wysłanych do pracy dla sąsiadów lub lokalnego pana. Żyją z dala od domu, ucząc się rzemiosł jak kowalstwo czy praca w kuchniach dworskich. Szczęśliwcy zdobywają cenne umiejętności. Inni po prostu stają się tanią siłą roboczą dla bogatszych rodzin. Pomimo wszystkiego, ci młodzi ludzie rozwijają niesamowitą odporność. Uczą się czytać wzorce pogodowe, rozumieć zachowanie zwierząt i opanowywać techniki rolnicze przekazywane przez pokolenia. Ich ręce mogą być spękane, a plecy mogą boleć, ale posiadają praktyczną wiedzę, której większość dorosłych dziś nie mogłaby dorównać. Dojrzałość fizyczna przybywa wcześnie, gdy przetrwanie od tego zależy. Ci nastolatkowie niosą dorosłe odpowiedzialności na ramionach, które nadal powinny rosnąć. Ale coś interesującego dzieje się, gdy ci młodzi chłopi znajdują partnerów i zaczynają własne rodziny. W wieku dwudziestu lat nasz chłop jakoś przeżył śmiertelną rękawicę dzieciństwa. Teraz przychodzi następne wyzwanie – znalezienie współmałżonka i założenie rodziny. Małżeństwo nie dotyczy romansu czy motyli w żołądku. To czysta strategia przetrwania. Większość chłopów żeni się w promieniu kilku mil od miejsca, gdzie się urodzili. Pula randkowa. Ktokolwiek nie umarł jeszcze na zarazę i potrafi pracować z pługiem. Rodzice aranżują wiele dopasowań, ważąc praktyczne kwestie jak, czy ta osoba może podnieść worek zboża i czy ma wszystkie zęby. Miłość może rozkwitnąć później, ale najpierw potrzebujesz kogoś, kto nie umrze z głodu. Gdy chłopska dziewczyna wychodzi za mąż, przynosi posag. Nie oczekuj złotych monet czy klejnotów. Mówimy o kozie, kilku kurach, może drewnianej skrzyni z dodatkowymi ubraniami. Jej rodzina zeskrobuje razem cokolwiek może oszczędzić, co często nie jest dużo. Rodzina pana młodego dostarcza dom. Zwykle jednopokojową chatkę, którą będą dzielić z jego rodzicami, rodzeństwem i możliwie świnią.
Uroczystości weselne są krótkimi sprawami. Cała wieś może się zebrać na chleb, piwo i tańce, jeśli żniwa były przyzwoite. Potem wszyscy wracają do pracy, ponieważ plony same się nie opiekują. Większość chłopskich rodzin ma dwoje lub troje dzieci, choć wiele par próbuje więcej. Oto brutalna matematyka. Jedno z każdych trzech dzieci nie dożyje piątych urodzin. Rodzice uczą się nie przywiązywać zbyt szybko. Kochają swoje dzieci zaciekle, ale też wiedzą, że serce prawdopodobnie zostanie złamane. Gospodarstwa domowe pękają od rozszerzonej rodziny. Dziadkowie, nieżonaci rodzeństwo, kuzyni i czasami najęci pracownicy, wszyscy ściskają się pod jednym przeciekającym dachem. Prywatność nie istnieje. Wszyscy słyszą wszystko. Kłótnie, śmiech, chrapanie i te intymne momenty między mężem a żoną. Ma sens, prawda? Gdy zimowe temperatury spadają, ciepło ciała staje się sprzętem przetrwania. Ciągłe zagrożenie stracenia wszystkiego wisi nad tymi rodzinami jak chmury burzowe. Zaraza przetacza się przez wsie bez ostrzeżenia, czasami wyniszczając całe gospodarstwa domowe w tygodnie. Wojna przynosi żołnierzy, którzy kradną jedzenie i palą plony. Zły żniw oznacza oglądanie, jak twoje dzieci stają się chude i zapadnięte oczami. Ale jest też radość. Niemowlęta robiące pierwsze kroki na ziemistych podłogach. Śmiech dzieci echujący z pól. Pary starzejące się razem, dzieląc się opowieściami przy migotliwym świetle świec. Te momenty szczęścia świecą jaśniej na tak ciemnym tle. Jednak nawet w najlepszych czasach chłopskie rodziny wiedzą, że ich walka nigdy się naprawdę nie kończy. Codzienny bój o przetrwanie trwa rok po roku, podążając za wzorcami tak przewidywalnymi jak zmieniające się pory roku. Świt przełamuje się i pola wzywają. Dzień naszego chłopa zaczyna się przed wschodem słońca, ponieważ plony nie dbają o wygodne harmonogramy snu. Wiosna oznacza sadzenie. Lato przynosi pielenie i koszenie siana. Jesień wymaga żniw i zima. Cóż, zima to gdy naprawiasz wszystko, co zepsuło się podczas pozostałych trzech pór roku. Przeciętny chłop pracuje od dwunastu do szesnastu godzin dziennie podczas intensywnych okresów. Sprawia, że współczesne skargi na ośmiogodzinne dni pracy wydają się całkiem łagodne, prawda? Ale oto, co jest interesujące. Średniowieczni chłopi rzeczywiście mieli więcej świąt niż większość Amerykanów dziś. Kalendarz kościelny był wypełniony dniami świątecznymi, dniami świętych i religijnymi uroczystościami, które oznaczały brak pracy. Czasami do jednej trzeciej roku obejmowało jakąś przerwę. Potem jest kwestia jedzenia. Śniadanie, obiad i kolacja. Wszystkie prezentują te same główne składniki. Chleb, papka i fasola. Papka to w zasadzie średniowieczna owsianka zrobiona z jakichkolwiek zbóż, które możesz zeskrobać razem zmieszanych z wodą lub słabym piwem. Mięso pojawia się może raz w tygodniu, jeśli masz szczęście dwa razy, jeśli to naprawdę dobry rok. Monotonia doprowadzałaby współczesne kubki smakowe do absolutnego szaleństwa.
Ale chłopi rozwinęli kreatywne sposoby na przyprawianie swoich ograniczonych składników ziołami, cebulą i tym, co rosło dziko w pobliżu. Społeczność staje się wszystkim, gdy indywidualne przetrwanie wisi na tak cienkich nitkach. Sąsiedzi pomagają sobie nawzajem podczas żniw, ponieważ wszyscy wiedzą, że będą potrzebować tej samej pomocy następnego sezonu. Podnoszenie stodół, dzielenie się plonami, przygotowania weselne. Życie wioski operuje na wzajemnej zależności, która sprawia, że współczesne sąsiedztwa wyglądają wprost antyspołecznie. Nie zapominajmy o tych rzadkich momentach prawdziwej radości, które przerywają szlifierską rutynę. Festiwale wioski przynoszą muzykę, taniec i rzeczywisty śmiech. Celebracje żniw oznaczają lepsze jedzenie i mocniejsze piwo. Uczty weselne rozciągają budżety cienko, ale tworzą wspomnienia, które trwają latami. Te okazje przypominają wszystkim, że życie zawiera więcej niż tylko nieskończoną pracę, ale fizyczne obciążenie kumuluje się bezlitośnie. Zgięte plecy od pracy w polu, spękane ręce, które nigdy się w pełni nie godzą, stawy, które bolą od ciągłej wilgotności. Ludzkie ciało nie było zaprojektowane do tego poziomu utrzymywanej fizycznej kary. Jednak chłopi przebijają się, ponieważ zatrzymanie oznacza głód. Zima przynosi swoje własne szczególne trudności. Krótsze dni, zimniejsze noce i ciągłe zmartwienie o to, czy przechowane jedzenie wystarczy do wiosny. Rodziny tulą się wokół ogni paleniskowych, naprawiając narzędzia i opowiadając historie, aby przejść przez długie, ciemne miesiące. I potem coś innego zaczyna zakradać się do codziennej świadomości, gdy lata się nawarstwiają. Stopniowe uświadomienie, że ciała nie odbijają się jak kiedyś. W wieku czterdziestu lat byłeś w zasadzie starożytny. To nie jest żart. Średniowieczni chłopi rzeczywiście uważali się za starych w wieku, gdy większość Amerykanów dziś osiąga swój szczyt. Twoje plecy bolały od dziesięcioleci noszenia worków z zbożem. Twoje zęby, połowa z nich zgniła lub wypadła luźno z diety ciężkiej na gruby chleb i niewiele więcej. Rzeczą w starzeniu się jako średniowieczny chłop było to, że twoje ciało zaczynało cię zawodzić właśnie wtedy, gdy najbardziej go potrzebowałeś. Zapalenie stawów skręcało twoje palce w pazury, czyniąc niemal niemożliwym odpowiednie chwytanie narzędzi rolniczych. Ale oto okrutna rzeczywistość. Nie było planu emerytalnego, żadnej emerytury. Pracowałeś, dopóki dosłownie nie mogłeś już wstać. Gdy uderzyła choroba, twoje opcje były śmiesznie ograniczone. Wieś mogła mieć kogoś, kto wiedział, które zioła mogą złagodzić gorączkę lub uspokoić rozstrojony żołądek. To wszystko. Żadnych lekarzy, żadnych szpitali, żadnej prawdziwej medycyny. Masz złamaną kość? Miej nadzieję, że się wygoi prosto. Rozwinąłeś uporczywy kaszel. Módl się, żeby to nie była suchoty. Potem był kościół, zawsze kościół. Podczas gdy księża nie mogli wyleczyć twojego ciała, obiecywali uratować twoją duszę. Wielu starzejących się chłopów znajdowało prawdziwą pociechę w tym. Wiara stała się ich medycyną, gdy wszystko inne zawiodło. Niedzielna msza nie była tylko religijnym obowiązkiem.
To była terapia społeczna. Szansa na poczucie połączenia z czymś większym niż twoje własne pogarszające się zdrowie. Dziwną częścią jest to, jak dużo mądrości posiadali ci starzy czterdziestoletni. Przeżyli głód, zarazy i brutalne zimy, które zabiły młodszych, silniejszych ludzi. Ich wiedza o wzorcach pogodowych, rotacji plonów i zachowaniu zwierząt była encyklopedyczna. Młodsi mieszkańcy wsi rzeczywiście szanowali swoich starszych, wiedząc, że siwe włosy oznaczały, że pokonałeś niesamowite szanse. Ale upadek fizyczny był bezlitosny. Twój wzrok się mącił, twój słuch słabł. Proste zadania jak wspinanie się po drabinach czy podnoszenie ciężkich garnków stawały się niebezpieczne. Wielu chłopów spędzało swoje ostatnie lata wykonując lżejszą pracę, naprawiając ubrania, pilnując dzieci lub opiekując się małymi ogrodami kuchennymi. Pomimo wszystkiego większość chłopów nie bała się samej śmierci. Bali się źle umierać. Dobra śmierć oznaczała mienie czasu na wyznanie grzechów księdzu, otrzymanie ostatniego namaszczenia i pożegnanie z rodziną. To duchowe przygotowanie miało większe znaczenie niż fizyczny komfort. Kościół nauczał, że sposób, w jaki umierasz, określał, gdzie spędzisz wieczność. Ma sens, prawda? Gdy życie było tak ciężkie, śmierć mogła rzeczywiście wydawać się ulgą. Co działo się jednak, gdy ten ostateczny moment rzeczywiście nadszedł, ujawnia coś głębokiego o tym, jak średniowieczne społeczności radziły sobie ze stratą i wspomnieniem. Gdy śmierć w końcu przyszła po średniowiecznego chłopa, nie było dużych fanfar, żadnych wyszukanych trumien czy fantazyjnych ceremonii. Wiejski ksiądz mruczałby kilka modlitw, podczas gdy ciało zostało owinięte w jakąkolwiek tkaninę, jaką rodzina mogła oszczędzić. Zwykle tylko zużyte prześcieradło lub starą tunikę. Grób. Cóż, to był w zasadzie dół w ziemi blisko kościoła. Żadnego nagrobka z ich imieniem wyrzeźbionym w fantazyjnych literach. Większość chłopów i tak nie umiała czytać, więc jaki był sens? Szczęśliwcy zostali pochowani w ziemi poświęconej, co oznaczało, że ich dusze miały lepszą szansę na niebo. Przynajmniej tak obiecywał Kościół. Ale oto rzecz z pogrzebami chłopskimi. Musiały być szybkie. Plony same się nie zbierają, a krowy też same się nie doją. Żałoba była luksusem, na który większość rodzin nie mogła sobie pozwolić długo. Oczywiście ronili łzy i żegnali się, ale gdy wschodzi słońce, wszyscy byli z powrotem na polach. Prawdziwy memorial nie był jakimś kamiennym pomnikiem. Żył w opowieściach, które mieszkańcy wsi opowiadali wokół tych zadymionych palenisk. Pamiętaj, gdy stary Willem próbował gonić te świnie i wpadł twarzą w błoto? Te opowieści utrzymywały zmarłych przy życiu dłużej niż jakakolwiek wyrzeźbiona skała mogłaby. Potem jest dziwna pociecha wiedzy, że całe twoje życie wydarzyło się w obrębie może dziesięciu mil od miejsca, gdzie zacząłeś.
Większość chłopów nigdy nie wędrował daleko od domu. Urodzili się w wypełnionych dymem chatach, pracowali na tych samych polach, co ich ojcowie i umierali tam, gdzie mogli wyczuć znajomy zapach domowego gotowania. Dziwną częścią jest to, jak to stworzyło dziwny rodzaj nieśmiertelności. Twoje dzieci spałyby w tym samym miejscu, co ty. Orałyby te same bruzdy, stawiały czoła tym samym zmaganiom. W pewien sposób chłopi żyli dalej przez nieskończony cykl sadzenia i żniw, płaczących niemowląt i starych ludzi odchodzących. Żadne wielkie pomniki nie oznaczały ich przejścia przez ten świat, ale każdy bochenek upieczonego chleba, każde oczyszczone pole, każde dziecko wychowane do dorosłości było dowodem, że tu byli. Ich ręce ukształtowały sam krajobraz, który przyszłe pokolenia nazwą domem. Ma sens, prawda? Gdy o tym myślisz, większość z nas dziś też nie będzie mieć wyszukanych grobowców. Będziemy pamiętani przez opowieści, które nasze rodziny opowiadają i małe sposoby, w jakie dotykamy świata wokół nas. Krąg dopełniał się z każdym nowym niemowlęciem urodzonym na słomianych łóżkach, rozpoczynającym starożytny taniec życia od nowa.